Widzowie, jeszcze wam tylko to pokażę. Że mi odpisał, tylko zapomniałam, w którym to filmiku. Hmm, no dobra. No to patrzcie, pokażę wam to na YouTubie. Tutaj są nowe filmy, ja już te wszystkie filmy oglądałem. Chyba gdzieś tu. Co to za reklama? Patrzcie. Czekaj, to tu było? Nie, to nie tu. No w innym filmie było.
Musimy się
Tutaj chyba. A no tak, patrzcie. Widziałem fajny film u ciebie, teraz mu odpiszę takie... Uuu, nieskończoność serc będzie. Zapamiętajcie to sobie, żeby lubić Nuna, żeby prosić go o akceptowanie na Discordzie, to w końcu z nim nagram odcinek. Jestem pewny, że już dzisiaj nagramy z nim odcinek. Nie, jeszcze więcej serc, jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze więcej. Dobra, tyle starczy. Ile serc! Dobra, widzowie, widzicie? Pokażę wam najstarszy odcinek. LOL. Mm. No dobra. No widzicie, fajne, oni mi nagrywają filmy. To już dawno nagrywali. No, co wiem. O!
Chcę tego, o, idealnie.
No, ja znam ten odcinek, co teraz się włączył przez przypadek. Wczoraj to oglądałem, ten odcinek. Wczoraj to oglądałem. Dobra, widzowie, pamiętajcie o tym, żeby mnie obserwować na YouTubie. O, a tu jest opis. Kocham grać. Dobra, fajny, fajny opis. Ja sobie dodam opis, że kocham Nunu. Jakiś taki opis. Albo dobra, zostaw like, niech będzie. Dobra, no widzowie. No już to widzieliście. Widzowie, jak coś nie patrzcie tutaj na ten napis, co tutaj widzicie, obok godziny. Nie patrzcie na ten napis, co jest między godziną a pogodą, bo, bo możecie y, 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 przyjechać do mnie do domu, to nie patrzcie na to.
No to jest adres, ale nie patrzcie na to lepiej. No, to codziennie oglądajcie mój kanał. To w końcu, jeżeli będziecie więcej razy oglądali mój kanał, to, to więcej odcinków będzie z Nunem, widzowie. No to ja dzisiaj mam do szkoły gdzieś na jedenastą ileś albo na dziesiątą parę. Tam. <clears throat> Już niedługo jadę do szkoły, bo dzisiaj mam późno do szkoły i około, i gdzieś o szesnastej godzinie już będę w domu i może wtedy Nuno będzie na Discordzie i nagrywamy od razu odcinek i od razu go wrzucam na YouTube'a. Tylko że sorry, że z Bartkiem odcinków nie wrzucam na YouTube'a, znaczy wrzucam, tylko że mi się nie wrzucają. No. No widzowie. No to już. No to koniec tej rozmowy na dzisiaj. <coughs> Dobra. No widzowie, kończymy. No to pamiętajcie, żeby mnie oglądać na YouTubie. Pa!